Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie, zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z mojego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie. Oto słowo Pańskie. Jestem. Bardzo dziękuję za zaufanie, zaproszenie na rekolekcję. Zaproponowałem księdzu proboszczowi i wam temat kobiet w Biblii. Dokładnie chciałbym mówić o kobietach w Starym Testamencie, może jako tych mniej znanych, mniej docenianych. I dlaczego tak musi być? Dlaczego taki temat? Oczywiście tak nie musi być, ale to jest moja propozycja. Otóż mam przed sobą książkę biblistki krakowskiej Marii Miduch, świeckiej kobiety, pod takim dokładnie tematem jak te nasze rekolekcje kobiety, które kochał Bóg. Ściągnąłem od niej ten tytuł. I ona w pewnym momencie tej książki pisze coś takiego. Ciągle w katechezach, w kaznodziejstwie, w duszpasterz-, w duszpasterzach tkwi maskulinizacja Bożego przesłania. To znaczy mężczyźni są najważniejsi. Spójrzcie na Abrahama. Oto ojciec naszej wiary. Od niego możemy się uczyć. W domyśle wszyscy możemy. I mężczyźni, i kobiety. Zgadza się, święta prawda. Czasem możemy usłyszeć coś innego. To jest prorok Jeremiasz. Musimy napominać w porę i nie w porę. Znów wszystko się zgadza. Przesłanie odbierają zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Nieraz jednak padają słowa innego typu. Jak piękną kobietą była Maryja.
Ile wszystkie kobiety mogą się od niej nauczyć. Albo mężne serce Judyty może być przykładem dla wszystkich zalęknionych kobiet. Tak, to niemal dosłowny cytat tego, co pewnego dnia usłyszałam na kazaniu. I tu zaczyna się problem, dlaczego kobieta ma być wzorem tylko dla kobiet, a mężczyzna ideałem dla ogółu. Boimy się powiedzieć mężczyznom, mężczyznom, bądź jak dzielna Judyta, ale nie wahamy się wskazywać kobiecie, wzoruj się na Abrahamie. Więc chciałbym zaproponować słocińskiej parafii sobie samemu refleksję nad kilkoma postaciami kobiet, od których i mężczyźni, ja w pierwszym rzędzie, i kobiety możemy się czegoś nauczyć. Zobaczcie, Nowy Testament, Ewangelia Łukasza zaczyna się od rodowodu, w którym jest pięć kobiet. Normalnie nigdy kobiet nie wpisywano do rodowodów. Żydzi dbali o to bardzo. Tam jest pięć i to bardzo ciekawych, bo Batszeba, ona zdradziła męża Uriasza i ma dziecko przecież pozamałżeńskie z Dawidem. Potem jest Tamar, która podstępem nakłania swojego teścia do współżycia. Mamy tam Raczmarką, żeby tak troszkę to złagodzić, więc uprawiała najstarszy zawód na świecie. Mamy Rut, która jest młodą kobietą, która traci męża, staje się wdową. Jest emigrantką, bo musi się przeprowadzić ze swojego kraju do obcego kraju, by się opiekować już podeszłą teściową. I czy możemy się czegoś od tych kobiet nauczyć? Czy możemy się postawić nawet ponad te kobiety i powiedzieć, że nie za bardzo wiemy, po co one są nawet w tej genealogii? Święty Hieronim w starożytności już zauważył, że każda z nich była grzesznicą. Nie do końca jest to prawda, no bo u Rut nie widzę żadnego specjalnego grzechu, wręcz odwrotnie. Poświęcić swój kraj i być teściową jest bardzo cnotliwa. Ale na pewno Bóg nie wyrzuca tych kobiet ze swojej biografii, ze swojego rodowodu, ze swojej rodziny, mimo że pozostałym tym kobietom daleko od ideału. Ja mam wrażenie, że w tym kościele też nie są jeszcze wszyscy tacy idealni. Nie wszyscy są jeszcze tutaj kanonizowanymi świętymi. I patrząc na tę historię tych kobiet, których życiorysy są bardzo pogmatwane, czasami grzeszne, skomplikowane, możemy się wiele od nich nauczyć i możemy zobaczyć, że Jezus nie przychodzi do idealnych ludzi, ale do grzeszników. Że Jezus przychodzi pomóc tym grzesznikom, że Jezus kocha tych grzeszników, że bycie grzesznikiem nie oznacza, że jestem odrzucony przez Boga i że Bóg się mną nie interesuje. I to byłoby pewnie najważniejsze, czego bym chciał, żebyśmy się pewnie wszyscy tutaj nauczyli. I na dzisiejszy wieczór, na pierwsze te nasze spotkanie, chciałem zaproponować trochę nawiązanie nawet do czytań.
Postać Debory i Jael. Dwie kobiety z Księgi Sędziów, rozdział czwarty i piąty. Można sobie wieczorem przeczytać. Ja będę takie tylko mówił esencjalne informacje, ale przepiękna jak powieść jest cała biografia tych dwóch kobiet opisana w tej Księdze Sędziów w czwartym, piątym rozdziale. Otóż dzisiejsze słowo mówi o tym, żebyśmy krzyż swój nieśli i szli za Jezusem i że On właściwie jest tym, który daje nam moc, żebyśmy tego życia nie stracili, bo kto chce zachować swoje życie dla siebie samego, ten to życie straci. Jeżeli ktoś to życie odda Jemu, ten to życie zyska. I mam wrażenie, że przynajmniej w przypadku Debory, po części też właśnie tej Jael, są dwie kobiety, które żyły powiedzmy tysiąc czterysta lat przed Chrystusem, więc trzy i pół tysiąca lat temu, one jakby oddały swoje życie Bogu, a Bóg ich użył z mocą, żeby dokonały się wielkie rzeczy. Więc jeżeli ja wiernie niosę ten krzyż, krzyż rozumiem jako wolę Boga dla nas, jakieś powołanie, jakiś zamiar, jakieś Jego słowo, to dokonają się wielkie rzeczy w naszym życiu. I Księga Sędziów, w której one występują, to jest taka księga, gdzie jest to historia powtarzających się powrotów do grzechu. Jest jakiś dobrobyt. Jak jest dobrobyt, to się zapomina o Bogu. Jest napad później wrogów, jest nieszczęście. Wtedy sobie przypominamy, jak to było fajnie, gdy się było przy Bogu, bo był dobrobyt, więc wracamy do Boga, wzywamy, prosimy, pościmy, modlimy się, Panie Boże, pomóż, bo jest źle. Wtedy Pan Bóg zsyła swojego ducha na jakąś jedną wybraną osobę i ta osoba prowadzi ten lud do wyzwolenia. Jest zwycięska batalia i znowu jest fajnie, jest dobrobyt. Jedno pokolenie umiera, które pamiętało wojnę i kolejne dzieci już nie pamiętają, jak to było źle, jest dobrobyt i znowu zapominają o Bogu i kółeczko. I takie kółeczka się powtarzają. Jest dwunastu takich sędziów. Dwanaście, nieprzypadkowa liczba symboliczna, żeby pokazać, że to jest jakby historia życia każdego z nas. Jak jest dobrze, to się zapomina o Bogu. Jak jest źle, to nagle mówimy, och, jestem niewystarczalny, potrzebuję kogoś, kto mi pomoże. I o dziwo, jedną z tych dwunastu jest kobieta. Pamiętajmy, żyjemy w kulturze trzy i pół tysiąca lat temu patriarchalnej, tylko mężczyźni się liczą, kobieta jest częścią niestety inwentarza. A tu nagle w Izraelu tym sędzią, który poprowadzi jak wódz do zwycięskiej wojny, jest kobieta, Debora. Więc Izrael zapomniał o Bogu i Bóg się posłużył Deborą, której imię znaczy pszczoła, bo jest taka, powiedzmy, pracowita jak pszczoła, można powiedzieć, jest bardzo pozytywna. I ona jest też obdarzona Wielką mądrością. Ona jest nazwana sędziną. Wiecie, że w Izraelu nie było prawodawców, bo prawodawcą był tylko Bóg, byli tylko sędziowie, którzy według tego prawa sądzili. I ciekawe, że do wybrania dla, powiedzmy, ratowania tego swojego ludu Bóg wybiera nie mężczyznę, ale właśnie słabą kobietę, że z tej delikatnej kobiety chce uczynić wielkiego wodza. I to już jest, my tego nie czujemy może, bo żyjemy w kulturze, gdzie prawa kobiet i mężczyzn są, na ile są równe. Natomiast dla tamtych ludzi to był totalny szok i rewolucja. Chciano pokazać, że przez posłuszeństwo Słowu, posłuszeństwo temu, co mówi Bóg, mogą się dziać rzeczy niemożliwe do wykonania. Tam pamiętajmy, w tej narracji, jak będziecie ją czytać, to tam jest tak, że jest armia potężna, kilkadziesiąt tysięcy, jest dziesięć tysięcy rydwanów. Oni nie mają praktycznie niczego, są mieszkańcami gór, są góralami. Więc y, tam zwycięstwa nie można odnieść. To jest batalia i wojna z góry przegrana. Natomiast okazuje się, że to zwycięstwo się może dokonać. Ale do czego chciałbym y, nawiązać? Otóż ta Debora nie działa sama. Ona wybiera sobie do posługi mężczyznę, Baraka. Ona nie rzuci się, prawda, w pierwszym szeregu walczących, żeby tam zginąć. Ona jest tą, którą Pan Bóg natchnął do czegoś. Ona pokieruje mężczyzną. Więc wybiera sobie tego Baraka i tematem jest właściwie, można tak powiedzieć, trochę temat przyjaźni męsko-damskich, bym powiedział. Bo przeciekawa jest ta relacja między nią, kobietą, a tym mężczyzną. Oni nie są małżeństwem, bo ona ma swojego mężczyznę, Lapidota, to jest po hebrajsku błyskawica. Tutaj niektórzy mówią, ciekawe, bo tam jest forma lapidot, to jest żeńska forma, że był takim pantoflem może, że kobieta go, prawda, zdusiła w tym domu. Ale z drugiej strony jego imię znaczy błyskawica, piorun. Więc może jest twardy facet i się tak mówi, że za twardą, mocną kobietą zawsze musi też stać twardy mężczyzna. Nie? Ale ten mężczyzna umie stać w cieniu. Pozwala jej być przywódcą, prezydentem, można powiedzieć, tego narodu izraelskiego i prowadzić do walki. No i ona sobie wybiera y, wodza naczelnego, którym będzie właśnie ten Barak. Barak znaczy błogosławiony. Ciekawe, bo to jest ironia. On się strasznym tchórzem się trochę okazuje. On się strasznie boi, bo wie, że przegra, nie ma szans z tymi dziesięcioma tysiącami rydwanów. I on nawet mówi, pójdę jak ty pójdziesz. No mówi, dobra, ja pójdę, ale wtedy chwała będzie moja, nie twoja. Mówi, dobra, bo się boję, musisz ty iść, bo wierzę, że ciebie Bóg prowadzi. Więc ona idzie i daje mu siłę. Zobaczcie, ta kobieta daje też siłę mężczyźnie i też tak to działa w małżeństwie i w relacjach, że Działają na siebie nawzajem. Chciałbym, żebyśmy spojrzeli właśnie na to historię jako historię przyjaźni męsko-damskich. Zawsze tak jest, że w historii ludzkości, że kobieta i mężczyzna szukali siebie po to, żeby się zbliżyć do Boga. Patrzcie na świętego Franciszka, świętą Klarę, błogosławionego Jordana z Saksonii. I tam miał swoją taką też, nawet w żywotach świętych się przyciągają święci i święte kobiety szukają też świętych mężczyzn, którzy by ich wspierali. Podobnie jest oczywiście i tak powinno być w małżeństwie. Ale warto pamiętać, kto jest celem tej więzi, że ja się wiążę, wchodzę w relację z kimś po to, żeby Bóg był na pierwszym miejscu, żeby się zbliżać wzajemnie do Boga. I normalnie z natury istnieją dwie relacje, prawda? Mąż, żona, relacja małżeńska i matka, syn, relacja macierzyńska. Natomiast istnieje jeszcze trzecia duchowa relacja przyjaźni, znajomości, różne tam są, prawda, poziomy, można by mówić, ale pomówmy o takiej najwyższej, że chcielibyśmy się zaprzyjaźnić, nie? Co uważają niektórzy za zupełnie niemożliwe wręcz, a niektórzy uważają za możliwe, ale bardzo trudne. Jeżeli się to uda, to będzie to bardzo budujące. I w tej narracji, w czwartym, piątym rozdziale Księgi Sędziów macie dwie pary. Macie tą Deborę i Baraka, to jest przykład zdrowej relacji. I macie drugą parę, Jael i Sisera, ten generał tej armii przeciwników, gdzie to jest chora relacja. Chciałem krótko te dwie relacje scharakteryzować. Bo psycholodzy mówią, że przyjaźń między mężczyzną i kobietą występuje oczywiście rzadziej i zawsze się zalicza do jednej z trzech kategorii. Albo to jest przyjaźń przypominająca bardziej związek osób tej samej płci, na zasadzie traktuje tę kobietę jak siebie samego, jak kolegę, jak mężczyznę. Niektórzy uważają, że ten Barak traktował tę kobietę Deborę jak generała, prezydenta, króla. Albo drugi rodzaj to jest relacja o charakterze rodzinnym, że traktuje jak brata, ojca, syna. I to jest chora relacja, powiedzielibyśmy. To jest Sisera i Jael. Ona go traktuje, tego generała, tę kobietę, jak dziecko, jak swoje dziecko. I to go zabija, tego generała, ostatecznie. Jeszcze jest trzeci rodzaj, to jest związki zaczynające się jako platoniczna przyjaźń, a kończące się jako zamaskowana, zresztą nie do końca zamaskowana miłość seksualna. Więc są takie pewne ogólne zasady, że wartość kobiety nie wynika z trwania w relacji z mężczyzną, choć podążanie za mężczyzną leży w naturze kobiety. Tak samo i podążanie, prawda, kobiety za mężczyzną, w obie strony to działa, ale wartość nasza wynika w trwania z relacji z Bogiem. Wartość kobiecie, wartość mężczyźnie nadaje Bóg, a nie mężczyzna, nie kobieta. Kobieta jest ważna, wartościowa ze względu na swoją relację do Boga, a nie do człowieka. To jest dzisiejsze pierwsze czytanie, nie? Że kładę przed tobą wodę, ogień, życie, śmierć. Jeżeli wybierzesz mnie, czyli wodę, życie, to wybierzesz coś, co będzie trwało. Jeżeli mnie nie wybierzesz, to wchodzisz w śmierć. I kobieta i mężczyzna nie są dla siebie na pewno też połówkami, lecz są wzajemnie doskonalącymi się całościami. To też warto sobie uzmysłowić. I zobaczcie, gdybyśmy tak się zastanawiali, jak odróżnić, czy jesteśmy z kimś w przyjaźni, czy jesteśmy zakochani, to jest kilka takich kryteriów, że kochankowie zawsze rozmawiają o swojej miłości, a przyjaciele bardzo rzadko mówią o swojej przyjaźni. Deklaracje o przyjaźni są przykrywką dla niepewności. Mówienie o przyjaźni nie świadczy o głębi przyjaźni. Kochankowie siedzą naprzeciw siebie, można tak powiedzieć, zafascynowani sobą. W miłości erotycznej liczy się wzajemna obecność. Natomiast przyjaciele kontemplują wspólny obiekt, koncentrują się wokół wartości. Jaką wartość taki rodzaj przyjaźni im daje. Są więc przyjaźnie głębokie i są przyjaźnie płytkie. Kochankowie nieustannie tęsknią za sobą, nie mogą się nasycić, a przyjaciele są wolni od siebie. Miłość kochanków jest wyłączna, nie może być tylko więcej, nie ma miejsca na trzeciego, miłość wyklucza trzeciego, bo są zazdrośni, a przyjaźń jest otwarta na innych, na relacje z innymi. Kochankowie szukają odosobnienia, a przyjaciele chętnie obaliliby mur odosobnienia, jaki ich otacza, i by włączyli do tej relacji trzecią, czwartą, piątą osobę, dzieliliby się tym dobrem, jakie robią. Miłość jest pełna namiętności, jest wybuchowa, eksploduje, a przyjaźń nie jest wybuchowa. Przyjaźń jest związkiem wolnym. W prawdziwej przyjaźni nie ma nerwów. I te zależności zachodzące między przyjaźnią a miłością Seneka określa zwięźle i bardzo dosadnie. Przyjaźń zawsze jest pomocna, a miłość niekiedy nawet szkodzi. Ponieważ, jak powiada Platon, miłość jest ślep, ślepa. I moi drodzy, jeszcze raz wracając do naszych bohaterów. Ta Debora, nazywana zresztą matką Izraela, nie boi się wziąć na siebie przewodniczenie, posłuchanie słów Boga i stanięcie na pierwszej linii, można tak powiedzieć, wbrew wszystkim tak naprawdę. Pomyślmy sobie, jakie komentarze musiały ją spotykać, bardzo nieprzychylne, że wchodzi w rolę męską. I z drugiej strony też zobaczcie tego Baraka, który jednak potrafi być przy tej kobiecie i potrafi w tej przyjaźni, tak to nazwijmy, zdrowej przyjaźni, czerpać i razem budują wspaniały duet, mimo że są w małżeństwach obydwoje i służą jakiejś wspólnej sprawie. Nie? I prowadzą do zwycięstwa całą tę armię. Oczywiście ta cała bitwa, jak sobie poczytacie, to Pan Bóg zwyciężył w tej bitwie, dlatego że zesłał potężny deszcz, gdy dziesięć tysięcy rydwanów zapadło się po osie w błocie, więc tutaj ta niewielka armia izraelska zstąpiła z gór, wycięła w pień wszystkich. No i tu wchodzi na scenę nasz generał Sisera, druga para, która nas interesuje.
On ucieka z tego rydwanu, jest człowiekiem tchórzliwym, można powiedzieć. Chroni się w namiocie kobiety o imieniu Jael, która też ma męża, ona też jest mężatką. Ten mąż jest ważny, bo ten mąż, yy, Heber, Kenita, on był w przymierzu z królem tego generała, królem Hazor. Więc on myśli, ten generał, że jest w, w bezpiecznym miejscu. I ta kobieta jest przeciekawa, jest taką mamusią. Ona mówi mu, wspaniale, że tu jesteś, schowaj się tutaj pod tym kocykiem, przykryła go. Mówi, masz coś do picia, bo cały dzień nie piłem. Oczywiście, nie daj mu wody, tylko daj mu mleko. Więc on pije to mleko nawet. Nakarmiła, pogłaskała, schowała pod kocykiem. I on tam pod tym kocykiem zasnął zmęczony po całej tej wielkiej batalii i bitwie. No i oczywiście od razu, jak ktoś sobie to wyobrazi, to sobie powie, ten biedny generał Sisera przybrał postać wręcz embrionalną, wrócił jakby, prawda, do takiego bezpiecznego poczucia, że jest tu przy jakiejś kobiecie, która go przytuliła do swojego łona, która się nim zaopiekowała, dała mleka, jak prawdziwa mama. Więc on, yy, niektórzy uważają, że to jest taka idealny opis takiej relacji między mężczyzną i kobietą, oni nie są przecież małżonkami. Ciekawe, że on jest singlem, dla niego najważniejsza jest mama. I tam jest, nawet jak poczytacie tę narrację, to ta mamusia przez okno wychyla się i patrzy, matka Sisery, przez okienne kraty. Czemu wóz się opóźnia? Czemu opóźnia się jego przybycie? Czemu się opóźnia łoskot jego rydwanów? Taki mamin synek, całkowicie poddany mamie, nigdy nie wyszedł z domu. I on znalazł w tej kobiecie, niby obcej kobiecie, mamę, drugą mamę, która też go trzyma w takiej pozycji niedojrzałej. I zobaczcie, ten Sisera, co robi Jael? Zabija go. Sisera ginie. Ona wbiła palik w jego skronie. Powie straszne. Palik od namiotu. No jest to straszne, ale pamiętajmy, jesteśmy trzy tysiące pięćset lat do tyłu. Wtedy to było bardzo moralne, prawda? Że była tutaj kobieta taka zwycięska, a my mamy taką piękną moralność nieprzyjaciół. Natomiast dla nich to było raczej oczywiste. Więc ona tak naprawdę, zobaczcie, można tak duchowo to przeczytać, Sisera ginie wchłaniany stopniowo przez macierzyńskie promieniowanie tej kobiety, że ona go traktuje jak dziecko. Zamiast powiedzieć, stary, uciekaj, masz tu wodę, bukłak, znikaj w tamtym kierunku. To ona przybiera, nie pozwala mu dorosnąć, nie pozwala mu stanąć na nogi, nie pozwala mu być prawdziwym mężczyzną, tylko przybiera taką formę właśnie mamusi, która się nim opiekuje, która go wyręcza, można powiedzieć we wszystkim. Nie pozwala mu dojrzeć. I staje się w ten sposób dla niego matką i staje się w ten sposób dla niego zabójczynią. Prawda? Pomagając mu tak naprawdę go zabiła. Trzymając go w domu, można tak powiedzieć, zabiła go. Ciekawe, że w końcu sam Sisera prosi, żeby Jael nie mówiła, żeby mówiła, że go nie ma, żeby nie mówiła, że on tu jest. I on się tam schował tak, jakby zniknął. On chce jakby, nie wiem, wejść wręcz do jej łona i zniknąć.
Więc mamy tu taki przykład znowuż ciekawej relacji, prawda, takiego człowieka, mężczyzny egocentrycznie wygodnego, bo to mu pozwala żyć w takiej błogiej nieodpowiedzialności, doznawać nieustannej troski, nawet nie wiem, sobie myślimy o takim typowym Włochu. Ja mieszkałem kilka lat we Włoszech i tam się zawsze mówi o takich Włochach trzydziestopięcioletnich, niektórzy ciągle są u mamy. Nawet taka pomoc od mamy, nie wiem, kuchenna, finansowa, mama wypierze, wszystko zrobi. Ale to może być też w relacjach, to może być w przyjaźniach, to może być w kierownictwie duchowym, to może być w rodzinach, to może być w relacji mężczyzna, mąż, żona, że żona nie pozwala dorosnąć temu mężczyźnie, że ona przejmuje za niego różne funkcje. I to działa w obie strony. Ciekawe, że można tak powiedzieć, że ten dom, w którym on był, tam zobaczcie, ona przez kraty, ta mama czeka na niego. Ten dom, on tam miał kraty nawet w oknach. To jest takie symboliczne, że on jest tam pod totalną nadtroskliwością, totalną kontrolą pod tą mamą. Dom stał się dla niego więzieniem, on się nie może urodzić. Erich Fromm tak powiedział, że całe życie jednostki jest niczym innym, jak tylko procesem rodzenia samego siebie. W istocie, zanim umrzemy, powinniśmy w, się w pełni urodzić, chociaż tragicznym losem wielu ludzi jest to, że umierają, zanim zdążą się urodzić. Nigdy nie stali się w pełni dojrzali. Zawsze są zależni od kogoś w niezdrowych relacjach. Więc, moi drodzy, kończąc, zachęcam, żebyście sobie otworzyli wieczorem ten czwarty, piąty rozdział Księgi Sędziów, zobaczyli te dwie relacje, te dwie pary, Debora, Barak i Sisera i Jael, dwie pary mężczy- męsko-damskie. I zapytajmy się, jaki model relacji mężczyzna-kobieta realizuje się w naszych relacjach z mężczyznami, z kobietami. Czy są takie budujące, jak Debora Barak, wzmacniające, czy takie niezdrowe, niedojrzałe, które zabijają, my karłowaciejemy w takich relacjach. Czy jestem Deborą, która wraz z mężczyzną, idąc za głosem woli Boga, potrafi budować rzeczy piękne, prawda? Z dziesięcioma tysiącami zwyciężyć sto tysięcy i prawie tam, no tam było dosłownie dziewięćset rydwanów, przesadziłem trochę. Czy też jestem jak Jael, że zamiast Bożej przyjaciółki chcę być dla mężczyzny matką, córką, partnerką i to niczego nie zbuduje, ale to prowadzi do jego i do mojej śmierci tak naprawdę. Amen.